Witam na moim kanale Kolejarz H0 American Train. Chciałbym dzisiaj porozmawiać na temat popkultury amerykańskiej kolei w filmach fabularnych i serialach. Głównie dzisiaj skupiłem się na filmie Powrót do przyszłości. W sumie dzisiaj od samego rana przyszedł mi na myśl nagranie składu z parowozem, który brał udział w tym filmie, jak i składem. Skład jest prawie sprezentowany, ale to tego tutaj nie pokażę, ponieważ no, brakuje mi tego parowozu, który byłby potrzebny do nagrania tego filmiku na tym kanale, na moim kanale Kolejarz H0 American Train, dlatego się powstrzymałem, ale dzisiaj opowiem o tym dlaczego i dlaczego parowozy są tak kojarzone z amerykańską popkulturą filmową, jeśli chodzi o tematykę kolejową. I na koniec zaprezentuję ten parowóz, który jest mi potrzebny. To może tytułem wstępu pokażę tutaj parowóz American 4-4 oraz skład, który zagrał w filmie Powrót do przyszłości 3, gdzie w końcowej scenie filmu sam za pomocą lokomotywy 260 typu Mogul główni bohaterowie przenoszą się z połowy XIX wieku do przyszłości, do roku 1985. Każdy, kto oglądał ten film Powrót do przyszłości 3, to wie, że taki parowóz był w końcowej scenie filmu, jak i w ten sposób zakończył się trylogia tych filmów Powrót do przyszłości i końcowa scena tego filmu. Tutaj jest zaprezentowany skład, który był mniej więcej otworzony w filmie, ale to nie jest tak do końca, ponieważ tu jest American 4-4, który też jest oczywiście ikoną popkultury amerykańskiej kolei i filmów. Tu zaraz za parowozem była platforma, która miała na sobie drewno. Właśnie akurat ta platforma była dobrana do tego zestawienia, który stoi tutaj, ten skład na bocznicy prawej na mojej makiecie. Tam były trzy zielone pulmany, ale już powiem, że to były troszeczkę inne niż te, które tutaj wyglądają. I skład kończył wagon techniczny Central Pacific czerwony, ale niestety nie mam takiego, więc zastąpiłem to Canadian Pacific numer boczny 43711. Jak będę miał w swojej kolekcji parowóz 260, to wtedy taki filmik na temat Powrót do przyszłości, otworzenia tej sceny, ale bez kraksy, postaram się nagrać.
Czyli to jest oczywiście taki skład sobie dzisiaj będzie stał na bocznicy. On dzisiaj jeździł. Od rana właśnie miałem namysł taki skład sobie złożyć na makiecie i prawie jest urzeczywistniony. Mówię prawie, ponieważ nie mam tego parowozu, który by był dla mnie osiągalny i który by urzeczywistnił ten plan filmowy, zdjęciowy na mojej makiecie. No niestety nie będzie tego przejazdu, nie zrobię tak. A po pierwsze, a po drugie bym musiał mieć jakiś malutki samochodzik, który mógłby jeździć wokół pętli kolejowej. Może kiedyś takie coś nagram. A tu jest ten skład mniej więcej zaprezentowany. Ale już zastrzeżam, że to był parowóz 260 typu Mogul. Platforma się zgadza. Wagony pasażerskie prawie się zgadzają. No i wagon techniczny służbowy też prawie się zgadza, ponieważ to był czerwony Central Pacific. Dzisiaj osobiście ten film nawet obejrzałem, żeby jeszcze raz popatrzeć, jakie były lokomotywa grała w filmie, jak i cały skład pasażerski, towarowo-pasażerski, czy tak zwany Tobos. Czyli Tobos to jest rodzaj pociągu, który jest połączeniem pociągu towarowego z pasażerskim. Tutaj jeszcze rzut na stare logo z Mehano. I chciałbym teraz pokazać parę rzeczy tutaj na komputerze. Tutaj mamy rycinę parowozów 4-4 American. Oczywiście to nie był ten parowóz, który zagrał w tym filmie. Tu jest wagon pullmanowski starego typu. Tutaj jest wagon typu Caboose, który prawie taki, który właśnie zagrał w tym filmie. Tylko że on miał wtedy <clears throat> naniesione przedsiębiorstwo Central Pacific. I oczywiście chciałbym pokazać lokomotywę, momencik, która zagrała w tym filmie. Jest to lokomotywa typu Mogul w układzie osi 2, 6, 0. Jeszcze tutaj na moment coś jeszcze chciałbym pokazać. Tylko muszę wziąć zakładki.
O, i to jest właśnie ten pullman, te pullmany, które zagrają w tym filmie Powrót do przyszłości 3. No, powiem tak, wiem, że firma Bachmann to produkuje. I teraz jest taka prośba do modelarzy i do ludzi, którzy oglądają mój kanał. Jeśli ktoś ma takie wagony na zbyciu z firm, tak jak Bachmann, Model Power czy inne amerykańskie firmy, to proszę napisać w komentarzu, skontaktujemy się poprzez e-mail. Ja chętnie takie coś odkupię, może być używane, ponieważ chciałbym takie wagony mieć na stanie, na swojej makiecie w kolekcji. Teraz wracamy do składu. Chciałbym powiedzieć, że to właśnie to jest American 4-4. Platforma się zgadza. Wagony pullmanowskie prawie się zgadzają, ponieważ to są wagony między trzecią a czwartą epoką, a to były wagony z pierwszej epoki, które były pokazane przed chwilą na tym zdjęciu oraz ta lokomotywa. Sprzęgi oczywiście amerykańskie Jamesa będą się zgadzać. Wszystko prawie się zgadza. To dzisiaj taka ikona popkultury amerykańskiej kolei wystąpiła na mojej makiecie. I chciałbym jeszcze tutaj pokazać, o jaki mi parowóz w końcu chodzi. To jest ten parowóz typu Mogul 260. Jeśli ktoś by miał takie coś na stanie czy w sklepach modelarskich, napiszcie w komentarzach, ja się skontaktuję. Nie ma problemu, poprzez e-maila, jakoś damy radę. Tylko jakby ktoś właśnie miałby taki coś na stanie czy do odkupienia, ja chętnie kupię, nie ma problemu. Nie ma problemu. Finansowo to nie przeszkadza. W ogóle chciałbym się zwrócić teraz do Was, czy ktoś jeszcze w ogóle zbiera tabor amerykański oprócz mnie i czy można gdzieś z drugiej ręki, czy od prywatnych kolekcjonerów takie modele lokomotyw amerykańskich czy wagonów pokupować. Oczywiście za rozsądną cenę. Ja wiem, że większość ludzi kolekcjonuje tabor nasz, na przykład PKP, to jeszcze raz się tutaj powtórzę na tym kanale, ale zwracam się do ludzi, którzy właśnie mają inny tabor niż tabor europejski. Napiszcie w komentarzach, porozmawiamy poprzez komentarze, skontaktujemy się, może coś z tego wyniknie. To jest tylko taka moja prośba.
Ponieważ rynek amerykański jeszcze się nie otworzył na Europę i no niestety część rzeczy takich jak wagony, zawsze pullmany, no na razie jest to nieosiągalne. No chyba że bym zadzwonił do sklepu modelarskiego w USA i bym takie coś ściągnął, zamówił albo na eBayu. Na razie chciałbym poszukać to jeszcze w kraju, w Polsce. A za parę dni będzie prezentacja nowej lokomotywy American 4-4 przedsiębiorstwa Baltimore and Ohio. Taką lokomotywę będę zamawiał, będę kupował i pojawi się na mojej makiecie. Będzie to druga lokomotywa w kolekcji. No i oczywiście z właścicielem sklepu też będę rozmawiał, czy ten właśnie Mogul 260 jest osiągalny poprzez firmę Mehano, czy jest osiągalny i czy takie coś będzie jeszcze osiągalne po prostu. Mówiąc wprost, ponieważ no, to już są stare lokomotywy. Katalog jest z 2000 roku, 23 lata. No także tylko, że tak powiem, na magazynach gdzieś zakurzone mogą jeszcze być i te, które zostały jeszcze nie sprzedane, po prostu może firma Mehano jeszcze wyśle za prośbą właściciela sklepu. No i oczywiście moją osobistą. Po prostu no, ciężko jest ten tabor złożyć do kupy, w sensie takim podozbierać, skolekcjonować. Jeśli chodzi o firmę Mehano, to wiadomo, to co się stało na magazynach jeszcze jest to do ściągnięcia, tylko po prostu trzeba porozmawiać z właścicielem sklepu, ponieważ prawie nikt nie zakupuje taboru amerykańskiego, dlatego też to sklepy modelarskie niechętnie to ściągają. A druga rzecz, no, rynek amerykański no, nie chce się otworzyć na Europę, to jeszcze raz powtórzę. I no niestety jest to tak utrudnione kolekcjonowanie taboru amerykańskiego, dlatego właśnie tutaj się zwracam do internautów, może ktoś posiada w kolekcji tabor USA, może ktoś chce coś odsprzedać, ja chętnie się skontaktuję. A tutaj stoi sobie na bocznicy prawej skład specjalny, w sensie takim filmowy, popkultury amerykańskiej z filmu Powrót do przyszłości 3.
Z lokomotywą parową. To będzie na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo, życzę dobrego nowego tygodnia i poproszę o jakiś komentarz, o skontaktowanie się, jeśli będzie można, jeśli będzie taka możliwość. No i w przyszłym tygodniu będzie prezentacja nowej lokomotywy. Dziękuję bardzo.